Witam was serdecznie, widzowie, na moim kanale. Dzisiaj będę dla was prowadził odcinek serii Minecraft Zakopali Mnie Żywcem. Teraz już będzie odcinek numer 10, z tego co się nie mylę. Dziękuję za prawie czy ponad 3 godziny oglądania. Dziękuję za pozytywny odbiór serii. I powiem wam, naprawdę jestem zadowolony z odzewu, jaki się pojawił. Na dzisiejszym odcinku <clears throat> będziemy robić kurczaki, będziemy się bawić z kurczakami. Także możemy zaczynać, a ja was serdecznie zapraszam do wspierania, standardowo do polubienia, do napisania komentarza i zapraszam do oglądania. Dobrze, żeby zacząć w ogóle z kurczakami, zobaczmy sobie questy. Co my mamy w questach? Kurczaki. Gdzie są kurczaki? Tu są kurczaki. Czy jestem w stanie zrobić wiertło? Po co mi wiertło laserowe? Jak chcę to? Żeby to zdobyć, potrzebuję jajko, patyk i pióro. Jak akurat... Gdzie jest? A tam się pojawiła. Minus 7. No daj, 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 daj jajeczko. Daj jajeczko. Daj przedmioty. O, dziękuję za szans cube'a, dziękuję za jajeczko, to się akurat przyda. Dziękuję za aluminium. Ameleną, panie. Tego nie pomalujesz. Jednego kąpla potrzebuję. Stąd. Tak, nie skończyliśmy Tinkers Construct, ale zaczniemy kurczaki, bo możemy. No i ja bym Ja bym tego Chance Cube'a otworzył. Otworzył, gdzie otworzył? Otworzył gdzieś na dole. U góry są wieśniaki. A kto nie wie, to niech zobaczy do ostatniego odcinka. Bo tam właśnie się to pojawiło. Z ostatnich odcinków. Muzykę możemy dać na 30. Dobrze. Mamy Chance Cube'a. Możemy go otworzyć w tym miejscu. Proszę, żeby coś dobrego, proszę, żeby... <laughs> Ile owcy. No i disco part. O, surowa wołowina. Jak pięknie. Dostaliśmy, jest wełna. O, to tak poważnie się postawiło. To tak poważnie się postawiło. Uuu. Idź, trochę chyba za bardzo postawiłem. Możemy zobaczyć, czy mamy pochodnie. Oczywiście, że mamy pochodnie. Natomiast problem się pojawia, że to tu zniszczyć. Chyba po prostu tak to zostawimy. Wziąłem trochę wełny i tak. I by trzeba zrobić... A, to niszczy na 3 na 3 na 3, ale to się 3 na 3 na 1. Tak? 3 na 3. Na 1. 3 na 3 na 1. Przydałoby się właśnie takie łopato siekierą kilof. Łopato siekierokilof.
Łopa. Łopa się. Łopa. Diamentowy. Diamentowy jest chyba najlepszy, jaki możemy zdobyć. Łopata, kilof, siekiera i dwa patyki. Łopata, siekiera i kilof i dwa patyki. Łopata, siekiera, kilof i dwa patyki. A w tym czasie się najedzmy. Czy mamy stół? A tu jest, no tak. Wełna, jedzenie. No, takiego rodzaju rzeczy. A, diamentowe rzeczy, no tak. Łopata 1, siekiera 3, kilof 3, nody 3, 6, 7. Dobrze, starczy. Dwa patyczki. Dwa patyczki. Dwa patyczki. Nie dwa. Więcej. 2, 4, 6, 8. Teraz mamy crafting i teraz tak. Kilof, łopata, siekiera. Łopato, siekiero, kilof. Łopa, siekiera, łopato, siekiera, kilof. Nie diamentowy, już ładnie to wygląda. Diamentowo. No tak, mieliśmy się wziąć za kurczaki i jajeczka. Gdzie? Tu mam jajeczko. Będzie za pierwszym? Nie będzie. Za drugim też. Fajnie by było, jakbym miał gdzieś hopper wolny. A do tego potrzebuję żelaza na przykład.
Czy ja mam gdzieś... Co ja mam gdzieś? Czy ja mam gdzieś coś takiego jak... Czy ja mam gdzieś coś takiego jak... Jak żelazo. Żelazo kuje się pięknie gorąco. Żelazo. Nie chcę pillars, nie chcę tego. Iron platform? A, do tego. Nie, nie chcę. Co ja chciałem? A, chciałem zrobić sobie sztabkę żelaza. Jeszcze trzy. Trzy. Sztabkę żelaza. Dobra. Teraz potrzebuję trochę drewna, no to znaczy drewna w ilości 16. Czy mam drewno w ilości 16? Pewnie nie. Dlatego trzeba posadzić sadzonkę. Będę musiał chyba jakiś magazyn zrobić. Shiftem, tilde i całości ścinamy. Teraz to mogę wziąć tu. Mogę wziąć crafting. A z craftingu mogę zrobić dwie skrzynki. Teraz mogę wziąć, zebrać sadzonki. A w tym craftingu mogę zrobić coś takiego jak leje. Potrzebuję jednego leja i potrzebuję jednej skrzynki żelaza. Trochę za dużo zrobiłem. I potrzebuję szkła, myślę, że ze szkła jedno. Dajmy, co tam mamy takiego pod dostatkiem bruku. O, już ile? Sporo, 2000. Nie wiem, czy mogę dalej. O, nie mogę dalej. Czy możemy postawić to tutaj na przykład? I to będzie tak, tu będzie skrzynka. Nie, żeby nie było źle, to tu niech będzie skrzynka.
Nie. Źle. Tu skrzynka. Tu. Źle postawiłem, prawda? Tu. Teraz patrzymy, czy przejdzie, przeszło. Dobrze. Teraz tak. Tu możemy postawić. Jednak potrzebuję jeszcze jedną skrzynkę. Dębowe okno. A to później przy budowie to się przyda. Jeszcze najlepiej to jeszcze jeden lej. I teraz tak. Mogę postawić tu bruk. Tu szkło. Mogę to zniszczyć. Tu zostawić wejście. Tu zostawić wejście. I tak, żeby nie uciekł. Czy ja mam może jeszcze jedno szkło? Chyba nie. Natomiast potrzebuję jeszcze trochę bruku. Tu bruk. Tu bruk. No i zróbmy tak. 2, 4, 5, 6, 7. No proszę. Naprawdę. To jest ostatnie jajko, jakie mam. Może jest jakiś inny sposób na pióro. Blok piór. Alchemii. Docinanie z góry. A blok piór jak zdobyć? Nie, no nie da się za bardzo. Poprzez jedynie zabicie. A co mogę zrobić z jajkiem? Mogę zrobić ciasto. Mogę zrobić jakieś jedzenie, ulepszenie do tego. Ciasto pszenne, pieczony kurczak. To mogę zrobić smażone jajko. Smażone jajko, ciasto. Nie no, to jest tak naprawdę jedyny sposób, tak? Będę potrzebował jednak jeszcze więcej. No to jeśli nie damy rady zrobić tego, no to ja proponuję Co ja proponuję? Ja proponuję dalej iść z tym. Koło kruszące. Jak nie koło kruszące, to może być na przykład... Nie no, myślałem, że zrobimy kurczaki, natomiast jeśli nie możemy zrobić kurczaków, to... Się pojawia pytanie, co możemy. To możemy się pobawić na przykład w piece. Lepszy jest netherite'owy, ale netherite'owego nie zrobię. Obsydianowego płomiennej różdżki nie mam, nie zrobię. Emeraldowego mogę zrobić. Diamentowy mogę zrobić. Złoty mogę zrobić. Żelazny mogę zrobić. 8 żelaza. Weźmy trochę żelaza tego. Weźmy, rozwalmy te piece. I zróbmy te dwa żelazne. Mógłbym robić koprowy, ale nie chcę robić koprowego. Wolę zrobić dwa żelazne. Bo żelaznych mogę zrobić... A, nie mogę zrobić, bo złota nie mam. Sobie przynajmniej. Jedna sztuka złota. 7, 7, 9 plus 7 to jest 16. Tak, 16, 32. Ale myślę, że ze stack mogę przepalić. Bo znowu też tego pieca mogę. Czy ja mam gdzieś jeszcze taki piec zwykły? Tu nie, tu nie, tu nie.
No i zobaczcie. Troszkę szybciej. Tam u góry raczej nie. Tu też raczej nie, tam na dole raczej też nie. Raczej nie ma. Żelazo. No dobrze. To teraz mamy. To ja się zmutuję na chwilę. O, pszczółka się pojawiła. Na 12. Szybko. Stack z bruku. I lecimy. No i tam 3 sztabki osmund, 2 sztabki aluminium, chyba sztabki żelaza, coś jeszcze było. No trzeba szukać, trzeba czekać na jaja. No już 15, już 18. Mogę zrobić 3 bloki złota. Już będzie na pierwszy złoty piec. Ale poczekajmy. Jeszcze chwileczkę. I będzie na drugi, i będzie na trzeci.
Ale możemy za to odebrać. Blaze Mesh. No, pałki. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Dokładnie tego potrzebowałem. Dokładnie tego potrzebowałem, tylko dlaczego? Potrzebowałem tego dokładnie do czego zrobienia? Do tego. Jako paliwo. Z tego, co się nie mylę. No bo do rzeczy tu do kobla generatora tego potrzebuję płomna krew, a to się zdobywa przez głowę płomyka. Zobaczmy, czy pójdzie płomienna różdżka, bo być może, że pójdzie. Ja nie chcę tego, ja nie chcę tego, ja chcę generator. Generator i diamenty, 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 diamenty. 4 bloki. 36. Szybko, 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 fast, fast, fast. 29. Naprawdę. Moment. Paliwo, stół odlewniczy, złoto, formowanie, modyfikacje, kruszenie na płomienny proszek. Z płomiennego proszku mogę zrobić laternę, ulepszenia, takie rzeczy, takie ten, alchemia, alchemy table, stół odlewniczy, modyfikacja, alchemii. Nie można tego wykorzystać jako ten? Jako sposób na paliwo? Aha. Czyli do paliwa jest za słaby.
No potrzebuję pół meka. Aj, dobra. Już myślałem, że będzie generator. Jednak nie. Jednak nie. Mogę tu wrzucić glinę. Może węglem da się przepalić. Nie no, trochę się zawiodłem. Trochę się zawiodłem. Ale dobrze, to się przyda. Przepaliło się chociaż. No, węgiel wrzućmy, niech się to przepala dalej, żeby to później było można robić. Trochę nie rozumiem, o co chodzi, ale w tym, ale no dobra. Dlaczego to się nie stykuje? Nie mam pojęcia. Może chodzi o to, że po prostu przewalałem. Dobrze, no złoty zrobiony, diamentowy potrzebuję diamentów. Coś tu się stanęło. A glina została, no tak. Ten redstone trzeba przynieść. I szkło, tak? I szkło. Jest tu piach? Gdzieś tu był piach. No, dosyć szybci. Dosyć szybki. Dobrze. <clears throat> Do tego potrzebuję szkło plus ten. Do tego potrzebuję emeraldy. Czy ja mam emeraldy gdzieś? Czy ja emeraldów nie zdobywałem? A pewnie to musiałem zdobyć. I potrzebuję ile? 8, 16, 24. 24 emeraldy. A są.
To potrzebuję jedynie 6 sztuk. Dziękuję. Dobrze. Teraz piece diamentowe. Piece emeraldowe. A złoty został, bo nie mógł się łaskawie przerobić. Dobrze. To jest zrobione. Teraz to przepala z szybkością jaką? Bardzo szybko. Bardzo szybko. Dobrze. Jest emeraldowy. To możemy odpinować. Dobrze, widzowie. Ja wam za dzisiaj będę serdecznie dziękował. Próbowaliśmy zacząć z kurczakami, niestety się nie udało. Zrobiliśmy przynajmniej emeraldowy piec, który przepalają bardzo szybko. Za dzisiejszy odcinek wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że dobrze i miło się oglądało. Zachęcam do obejrzenia jutrzejszego odcinka. Dobrego wieczorku i dzionka. W zależności kto jak tam ogląda. I zapraszam oczywiście na kanał nadawczy Twitch Szkucik Podłoga, serwer węglowy, na serwer Minecraft Weglowe Pola. Także wam dziękuję. A, zapraszam również na Instagrama. Na TikToka tam też trochę się udzielam. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia jutro. Do usłyszenia bardziej. Bye.